Każdy z nas, czyli gracze Extreme, wie chyba, że spawn na 1.16 jest już lekko zniszczony. No i przede wszystkim wymaga lekkich napraw. No niestety, ale rok po rozpoczęciu edycji ciężko wymagać, żeby mapa była ładna, a jeśli mapa jest rozwalona, to coraz częściej jest problem ze znalezieniem jakichś itemów wokół spawna i przede wszystkim coraz częściej jest problem, aby rozpocząć grę. No bo wyobraź sobie, że giniesz i nie masz nic w Ender Chestie. No, wtedy zaczyna się lekki problem. Bo w promieniu kilkuset kratek od spawna nie znajdziesz ani jedzenia, ani nawet drewna. Właściwie to nic tam nie znajdziesz. Kto wie, czym jest dirtowa rewolucja, wie, że na moim kanale przeszło to już do historii. Więc widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejną dirtową rewolucję, tym razem ratując spawn na 1.16. Wy zostawiacie lajka, suba, a ja zapraszam was do oglądania. Czy ja muszę mieć serio zawsze takiego farta? Nawet mi się nie chce tego komentować. Słuchajcie, tylko ja mam chyba takiego farta do takich rzeczy. Wracam sobie spokojnie z mapy i nagle mnie spada, nawet nie wiem do końca, co się stało, w sensie zacięła mi się po prostu chyba elytra w locie. Albo zacięła, albo mi się skończyła elytra, zużyła, co też jest w sumie całkiem możliwe, ale dobra. W ogóle cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i może lekkim przypałem, ale zaczynamy sobie ten odcinek, w którym będziemy remontować spawna. No, dobrze usłyszeliście, będzie remont spawna. Ale na czym, koralowy, polega ten remont? Jak to na czym? Na remoncie! W sensie, słuchajcie, tak jak pewnie zauważyliście, ta okolica spawna jest, no... Właśnie w sumie tutaj jestem, to wam idealnie mogę to zaprezentować, że jest lekko mówiąc zniszczona. W ogóle ciężko się tutaj poruszać, ale no to już na każdej wersji, co nie? Tylko że wiecie, problem jest taki, że na innych wersjach jakoś to w miarę wyglądało, a na 1.16 jest wyjątkowo źle. I słuchajcie, nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że można tak naprawdę iść kilometrami i ciągle napotkać takie oto ściany, takie oto wyrwy, przecież to straszne. Ja nie wiem, czy to naprawdę coś jest nie tak z graczami 1.16, że to oni tyle nabrudzili. W sensie, no ja też, bo ja też jestem tutaj graczem. Słuchajcie, ale czy serio to my wszystko zrobiliśmy, takie duże szpary? W sensie, nie rozumiem tego, ale okej. W sensie, słuchajcie, no nie trzeba jakby daleko odchodzić, aby zwrócić uwagę, jak duży jest syf na tym spawnie. I w sensie serio, syf na tym spawnie jest niesamowity. O, w ogóle moje itemy. Trochę przypał byłby, gdybym z nimi zginął, bo mam tutaj na przykład elytrę i tak dobrze czułem. Elytra mi się po prostu zniszczyła w locie. Mega smutne, ale dobra, trudno się mówi. Wszystko chyba ostało, dobra, wszystko ostało. I tak, tak jak widzicie, mam tutaj dużo dirta i dużo też innych rzeczy które mi się po prostu mogą przydać w dzisiejszym odcinku, bo w dzisiejszym odcinku na remont spawna chciałbym wydać, no myślę, że spokojnie mogę powiedzieć, że kilka dobrych ekwipunków dirta. Dobra, uciekam stąd. Słuchajcie widzowie, i to co teraz widzicie to nie jest żaden kadr fanfiction, to nie jest nic, to jest cały czas nasz ukochany spawn. No i chyba z tej perspektywy widać naprawdę o co mi chodzi. Widać o co mi chodzi, widać, że ten spawn jest okropnie zniszczony i szczerze, kiepsko to wygląda. Kiedyś nagrałem taki odcinek na 1.14 i mówiliście mi, że w sumie fajny pomysł i że w sumie chcieliście więcej, ale niestety więcej mi się wtedy nie udało nagrać, więc może 1.16 się uda uratować. Myślę, że możemy ustalić prostą procedurę działania, że przyjmujemy kilka chunków. Przejmujemy kilka chunków i te kilka chunków po prostu w całości będziemy próbować odrestaurować. No bo słuchajcie, wiadomo, że to jest ogromny płat terenu i wiadomo, że nie da się wszystkiego zrobić. Trochę by mi to dużo czasu zajęło. Ale wydaje mi się, że oczyszczenie kilku chunków przy samej granicy nie powinno być wielkim problemem. Więc dobra, słuchajcie, i teraz pod samą granicę jest mało osób na serwerze, więc raczej nie mam się o nic bać. Nie muszę się o nic bać, że mnie ktoś zabije czy coś. I okej, w sensie w tym miejscu zaczyna się mały problem. Bo zobaczcie, tak jak mniej więcej tam ktoś wybudował już jakąś platformę nawet i w miarę to by przyzwoicie wyglądało, gdybym na tym zrobił dirta z górką, to tutaj nawet ciężko jest jakoś stworzyć teren. W sensie ciężko sobie wyobrazić rekonstrukcję tego terenu. Ciężko mi jest określić, jak ten teren kiedyś wyglądał. O, tutaj będzie już chyba trochę łatwiej, wiecie? Bo z tej strony jest po pierwsze te drewno, które ja akurat mam, a po drugie tutaj wygląda mi, że jest... No w miarę widać, gdzie jest góra. Dobra, zabieramy się do roboty. Tylko na początek może wyznaczmy sobie w ogóle czanki. Jak to w ogóle czankowo wygląda? Dobra, tutaj niestety jest tylko pół czanka, więc wjedziemy jeszcze jeden czank w głąb. I to będzie dotąd? Dobra, póki co tak zróbmy, zobaczymy co dalej. Nie za bardzo w sumie rozumiem, czy mam wam to robić na timelapsie, czy jak? Wydaje mi się, że to chyba będzie najlepsza opcja, wiecie? Okej, słuchajcie, mały update, włączę też na chwilę czanki, abyście mogli sobie zobaczyć, co tu się tak naprawdę zmieniło. Tak naprawdę skończyłem robić cały ten chunk i zacząłem już robić kolejny. Słuchajcie, staram się, aby to chociaż trochę było osadzone w dół, więc staram się trochę tym w dół polecieć, no chociaż te 2-3 bloki w niektórych miejscach, co nie? Tam, gdzie oczywiście mogę. I tak jak tutaj widzicie, jestem przy borderze i właśnie nakładam w sumie ostatnią warstwę dirta i za chwilę w sumie, może nawet i przy was, skończę w sumie drugi chunk. Dwa chunki będą skończone i zostało mi jeszcze całkiem sporo dirta, plus do tego mam jeszcze prawie cały shulker box dirta, więc wydaje mi się, że mogę jeszcze sobie sporo tego porobić. Jestem w sumie ciekawy, na ile mi to starczy. A najładniej to będzie, jak ta trawa wyrośnie, co nie? Bo w kilku miejscach postawiłem trawę. No wtedy to już będzie przepięknie. Dobra, lecę dalej.
Słuchajcie, trochę tego porobiłem i już tak naprawdę poszedłem o krok dalej. W sensie chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać i <laughs> tam zrobiłem trochę i poleciałem już tutaj odnawiać chunk, więc za chwilę się spotkam w środku i zobaczymy, jak to będzie, bo to <laughs> będzie śmiesznie wyglądało. A na końcu w ogóle mam w planach polecieć tam elytrą i zobaczyć, jak to będzie wyglądało na przykład z lotu elytrą. Patrzysz z góry, a tam cały spawn zniszczony i ten jeden kawałek, co nie? O, złoto. Wiem, że ciężko będzie wam uwierzyć, więc załączyłem sobie shadery i to jeszcze nie wygląda tak efektownie. Musimy poczekać, aż ta trawa się zazieleni. Koniec końców zrobiłem tak naprawdę chyba 4, bo tam jest 1, 2, 3. Tak, zrobiłem 4 chunki, czat. Ej, to jest całkiem sporo. To jest całkiem sporo i już właśnie mi się skończyła moja tutaj oto dirtowa wełna. Chciałem powiedzieć, nie wiem czemu, ale oczywiście chodzi mi o dirta. Czy jestem zadowolony, czy uważam, że zrobiłem dużo? Tak, ale to jeszcze nie koniec. Za chwilę wam wyjaśnię, o co chodzi, a najpierw musimy poczekać, aż to się stanie zielone. A tak swoją drogą, to tak to wygląda z powietrza. No, to jeszcze nie jest efektowne, ale dajcie mi chwilę. No bo tak generalnie to mogę sobie tutaj tak właściwie o trochę powycinać tego dirta, tylko czekajcie, trzeba go czymś zastąpić i po prostu dać sobie go w inne miejsca. Tak żeby trochę szybciej może się rozrósł, bo nie chcę mi się tutaj czekać do 4 w nocy. Nigdy w sumie nie pamiętam, jak to działa z tą trawą, czy trawa rzeczywiście jest szybciej rośnie w dzień, czy nie? Kiedyś chyba był taki mit gdzieś, ale to chyba było w mitach u Tijimiego, chyba nawet to było w mitach, nie pamiętam rozwiązania. I słuchajcie, ostatnim etapem, jaki dzisiaj będę chciał zrobić, jest zasadzenie drzew. No bo słuchajcie, no wszystko fajnie, ale no drzewa też by się przydały. Więc tak, lecimy wszędzie, gdzie tylko można, może nawet na tych zielonych polach sobie poustawiamy drzewa i czy to nam wystarczy? Powinno. No i cóż, tak właściwie to pozostało nam po prostu chwilę chyba czekać, no bo no nic więcej z tym zrobić nie mogę. Minęło trochę czasu i w ten sposób to teraz wygląda. Już prawie wszystko zarosło i już prawie wszystko wygląda tak ładnie, zielono, no tak elegancko bym powiedział. Jedyne, co mi tak naprawdę pozostało, to ewentualnie wziąć kości i może wyrosnąć te drzewa, które gdzieś tam chyba nie zdążyły wyrosnąć, co mnie dziwi, bo byłem tutaj chyba ze 3 noce minecraftowe, coś takiego, nie wiem, czemu one nie wyrosły. Zresztą nie tylko drzewa, bo tak jak się pewnie domyślacie, no chciałbym też zrobić normalną trawę, tylko Jezu, jaka tutaj puszcza się zrobiła, bez kitu. No trochę słabo, żeby rozmieścił te drzewa, bo tutaj trochę pusto jest, ale dobra. Powiedzmy, że to w sumie mogę przetransportować tą sadzoneczkę o tutaj i okej, dobra, w miarę git jest. I teraz dobra, pozostało mi jeszcze w sumie dać trawę. Tutaj jest spawn, więc nie mogę. Przejdę się po całym terenie. Ach, ale ładna jest ta dżungla. Gorzej, kiedy tutaj spojrzę.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak ten teren wygląda od góry, bo to musi być śmiesznie wyglądać. To jest taki wąski pasek, który zupełnie się różni od reszty mapy. Zgarnę sobie tylko z Ender Chesta moją elytrę, a no tak, żem zapomniał. <laughs> Elytra niestety trochę zniszczona, ale myślę, że jeden lot na spokojnie wytrzyma. Dobra, słuchajcie, szybciutko póki mam. Zobaczcie, tak to wygląda z góry i nie chcę popełnić tego błędu. Już jestem bezpieczny, ale to było bardzo ryzykowne. A dokładnie w ten sposób to wygląda z takiej perspektywy, w sensie tak obok spawna, co nie? Z takiej randomowej wieży, no. No przyznacie, że wygląda to śmiesznie. A tym wyżej, tym śmieszniej, co nie? Tutaj jest tak ładnie zielono, tutaj jest tak ładnie elegancko zielono ten spawn i tam też jest w sumie tak zielono, w sensie, że tam i to tak i to jest taki śmieszny korytarz jakby pomiędzy tymi dwoma zielonymi przestrzeniami, który tak idzie pod tymi skałami. No nie wiem, jak to powiedzieć, ale wiecie, o co chodzi, co nie? Na pewno nie będę żałował, jeszcze tylko zobaczę może, jak to z tej perspektywy wygląda. O! Nie, no jestem trochę za nisko, żeby to zobaczyć, wiecie, ale to chyba, Uuu, dobra, muszę trochę bardziej uważać. To się musiało chyba tak stać. Jedyny plus tego jest taki, że w sumie mogę sobie kit gracz otworzyć. Dobra, otworzę jeszcze szybko kit gracz. No tak. Dobra, lecę szybko po te itemy. No i dobra, słuchajcie, w tej chwili patrzymy sobie na to miejsce z perspektywy końcowej. W sensie patrzymy na to z takiej perspektywy, w jakiej się już dzisiaj pożegnamy. Bowiem niestety, ale jest już koniec do tego odcinka i też mi szkoda, ale kiedyś ten odcinek musi się skończyć. Ostatnio były same długie odcinki, więc no, ten jeden raz może być trochę krótszy. Ale w każdym razie, ja chciałem wam bardzo, widzowie, bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka jeszcze raz do samego końca. Wszystkie inne odcinki macie w karcie linka, więc oglądajcie, łapka w górę i subik mam nadzieję, że są. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda jeszcze raz. <laughs> Nie wiem, ile to tak będzie, ale mam nadzieję, że pomogłem też nowym graczom i mam nadzieję, że wprowadziłem chociaż jedną cząstkę do tego świata dobroci. Że zrobiłem chociaż jeden dobry uczynek, naprawiając <laughs> kilka chunków spawna. Dobra, jeszcze do tego wrócimy. Do zobaczenia, widzowie. Widzimy się już w następnym odcinku na tym kanale. Bye bye! Pa, pa i cześć!